Dzień dobry wszystkim, jestem teraz w Abu Dhabi, jest mój pierwszy raz tutaj, jest takie wrażenia. Mój widok z pokoju jest magiczny, za chwilę wam pokażę. Jestem tutaj z Krystianem, mamy bardzo dużo rzeczy zaplanowanych, jesteśmy w pięknym hotelu z Visit Abu Dhabi. Jako influencerka robię dla nich kilka tam rzeczy. Jak mówiłam wam w poprzednim filmiku, ja uwielbiam pracować z tourism boards, bo ja uwielbiam po prostu zwiedzać. Zawsze mam najlepszy czas. Okej, pokazuję mój widok, bo to jest niesamowite. Ja tutaj sobie tak siedzę na balkonie. Za niedługo idziemy jeść śniadanie. Krystian mi coś napisał, o, że przychodzi, bo on jest na siłowni. Ja dzisiaj zrobiłam malutkie ćwiczenia, ale nie takie wielkie, bo ja już chcę like get my day going. Like, let's go explore. Pokażę wam też breakfast buffet, bo tutaj wygląda niesamowite. Oh my God, the pancakes are so good. Właśnie skończyliśmy w Warner Bros. Abu Dhabi i byliśmy też w mallu. Ja ogólnie mam takie ogromne wrażenia. Jestem w szoku, jakie wielkie tutaj wszystko jest. To był jakby theme park, ale w środku. Nawet nie wiedziałam, że istnieje takie pomieszczenie, które może zmieścić tyle roller coasters, rides, po prostu attractions, restauracji, wszystko tam było. I to mi przypominało trochę mojego childhood, bo na Florydzie z mamą, jak tam mieszkałam, to zawsze jechaliśmy do takiej atrakcji, nawet nie pamiętam, jak to się nazywało, ale jako dziecko tam chodziłaś i po prostu wyglądało jak malutkie miasto w budynku, ale to było już trzy razy większe, więc naprawdę w szoku jestem. Boże, te sklepy, nawet nie mogę zacząć mówić o tym, bo co tam się działo, My byliśmy w tym mallu godzinę, bo musimy już wrócić do hotelu. Muszę się przebrać na sunset, bo idziemy do takiej mosque i of course chcę mieć ładne zdjęcia, no jestem influencerką after all. <laughs> Byliśmy w tym mallu godzinę, nie zobaczyliśmy nawet połowy. Było tyle fajnych, dużych sklepów. Kupiłam sobie skarpety i kupiliśmy czekoladę w candy store. I akurat tam robili y, cukierki świeże. Jak ja jestem na takich wyjazdach, gdzie po prostu tak dużo się dzieje, to ja próbuję jak najwięcej żyć w rzeczywistości, ale też no robić swoją pracę, nagrywać i wszystko, więc było fajnie. Myślę, że mój balans dzisiaj był bardzo dobry. Mój chłopak mi bardzo pomógł z wszystkim contentem, więc jestem tego bardzo, bardzo wdzięczna. Nie mogłam tego samemu zrobić. Nie mogę się doczekać na sunset, bo tutaj myślę, że będzie po prostu tak przepięknie. I wczoraj przyjechaliśmy tak późno, że nie widziałam. W sensie widziałam z samolotu, ale nie z hotelu, ani nie z takiej mosque, więc naprawdę będzie super, myślę. Patrzcie, jak tutaj jest przepięknie. Oh, hi little baby. Ale fajnie było. Nawet nie wiecie, jak pięknie. Wróciliśmy do hotelu i będziemy iść na kolację w buffet, bo nasz hotel ma pyszną, więc przyjdziecie ze mną. I don't even want the marshmallow, I just want to lick the chocolate. Nasza łyżka się tutaj nie mieści, więc getting a little desperate fork time. Już jesteśmy po kolacji i teraz siedzimy na dworze, palimy shisha i mocktail for me. Christian sobie wziął piwo, ale perfekcyjna end of the night. I'm loving it. Dzień dobry, drugi dzień w Abu Dhabi jest dzisiaj. Rano byłam na siłowni, w saunie, było taki fajny relaks. Dzisiaj wstaliśmy trochę wcześniej. Jest fajnie, bo tutaj mamy choice of two buffets. Mamy jedną na górze, jedną na dole, tą większą na dole, którą wam pokazywałam już. Ona jest większa, ale ta na górze jest taka ekskluzywna, bo nie wiem, dlaczego dostałam jakiś Horizon Club tutaj. To jest, że masz access do ostatniego piętra, tam są takie więcej amenities dla guests.
I taka więcej prywatna buffet, więc chcemy dzisiaj tam pójść i spróbować, ale tam też jest dress code, dlatego jestem tak ubrana, bo trzeba się tam ładnie ubrać i to wszystko, but I don't mind. I like dressing up every once in a while. Dzisiaj na agenda mamy go-karting, więc na pewno będę musiała się jeszcze raz y, przebrać i golf, więc tak dość sportowy dzień, bym powiedziała. Bardzo lubię takie dni, nie wiem jeszcze, co zrobimy na kolację, but we'll figure it out. Wszystko takie fajne activities to są na takiej wyspie, która się nazywa Yas Island. Tam się jedzie z dwadzieścia pięć minut z hotelu, więc nie jest tak źle. I chyba tam zostaniemy na kolację. Tak myślę. Or we'll eat lunch at the golf course. Nie wiem jeszcze. Gadam trochę cicho, bo gramy teraz w golfa i nie chcę być za głośna, ale dzisiaj był bardzo fajny dzień. My byliśmy karting i byliśmy na F jeden circuit tutaj. Było tak fajnie, akurat jak my tam byliśmy, to jedna z Formula One drivers z Mercedesa tam był i robił coś dla Netflixa, więc widzieliśmy wszystko. Ja ogólnie jestem wielką fanką Formula One show na Netflixie. Oglądałam wszystko, więc widzieć to na żywo, jak oni to nagrywają, było takie fajne. I ja też uwielbiam po prostu prowadzić i jeździć i racing. Dzień dobry, dzień trzy w Abu Dhabi. Dzisiaj jestem bardzo excited, bo ja uwielbiam amusement parks, theme parks, uwielbiam roller coastery i dzisiaj jedziemy do Ferrari World i tutaj mają najszybszą roller coaster na świecie. I'm like, the little kid in me is screaming, więc na pewno będziemy po prostu na wszystko <laughs> jeździć. Mamy też fast passes. Jestem taka excited. Też robimy climb, to jest taki indoor skydiving. Ja już jeden raz to robiłam i pamiętam, że nie dałam moje włosy w warkocza i nie spięłam moje włosy i później rozplątaczyłam moje włosy w domu przez jakieś dwa godziny po tym skydiving. W ogóle kiedyś, fun fact, chciałam robić kurs na spadochron z samolotu. Yep. And I still want to do it. <laughs> Pamiętam, kiedy jeden raz skoczyłam, tak tandem z kimś i później zadzwoniłam do mojej mamy, bo nie mówiłam jej przed, by oszalała. Julia, co ty robisz? Mój wujek zadzwonił do mamy i tak na kamerce, nie? Jak ja lądowałam. Patrz, twoja córka leci. <laughs> Po prostu hit, kochałam to. Wczoraj to zamówiliśmy po prostu room service i oglądaliśmy jakieś vlogi Fisher. Who knows? I don't know why. On był tutaj w Abu Dhabi i miał tam jakieś rzeczy, więc po prostu oglądaliśmy to, też lubimy go bardzo. I ja po prostu trochę montowałam i wszystko takiego. Ale dobra, idziemy.
Dopiero wróciliśmy do hotelu. Było tak fajnie. Nadal jestem trochę zdziwiona, jak mieszczą wszystko, te rollercoastery w takie pomieszczenie. I ja i Krystian w ogóle tam chodziliśmy i ja do niego mówię, że muszą tutaj mieć bardzo dobrych interior designers i architecture. Nie wiem, jak to jest po polsku. Zaplanowanie jakby architektury miasta, coś takiego. Muszą być po prostu tacy talented, bo tam like not one inch of space is wasted. Wszystko tam, co idziesz, gdzie coś robisz, like it makes sense. Za niedługo idziemy na randkę, na taką łódkę, gondolę i później pójdziemy gdzieś na ładną kolację. Dopiero co tak naprawdę jedliśmy, ale ja zawsze myślę o jedzeniu. Ale ogólnie mam takie pozytywne wrażenia o tym miejscu. Jak bezpiecznie jest, jak czysto jest. Po prostu kultura. Ubery są dostępne po prostu wszędzie. To jest chyba moja ulubiona część, że po prostu zamawiasz Ubera i jest za minutę gdziekolwiek jesteś. Mm. I te soki świeże, to jest watermelon, arbuz. Tak, takie pyszne, nie takie przetworzone jak w Stanach. <laughs> Ja dzisiaj zamówiłam latte ze Starbucks i ja zawsze od Starbucks w Stanach kupuję latte soy milk, bo ten soy milk jest taki bardzo słodki w Stanach. Tutaj zamówiłam e, iced latte with soy milk i wcale nie było tam cukru. <laughs> I ja tak patrzę na siebie, na Krystiana i mówię, kurde, zapomniałam, że nie jesteśmy już w Ameryce. Inne mleko i tutaj no bez cukru nie smakowało tak samo. Ale tutaj tak świeże po prostu ingredients mają, tak jak Polska i to czuć. Dzień dobry wszystkim, jest teraz czwarty dzień. Dzisiaj mamy na agendzie muzeum i mosque. Rano mieliśmy trochę taki wolniejszy dzień. Byłam na siłowni, ale nie robiłam dużo, bo nie miałam po prostu energii na to. Zjadłam bardzo wielkie śniadanie, tak jak zawsze, bo tutaj jest takie pyszne, że trzeba z tego skorzystać. Jutro wyjeżdżamy, mamy lot trochę później, chyba nie będziemy do Warszawy, dopóki jest dziesiąta albo coś takiego, dwudziesta druga. Późno lądujemy. Recently ja wcale nie mogę spać na lotach, nie wiem dlaczego. Chyba po prostu stres, za dużo do robienia, więc mam nadzieję, że jutro mi się uda trochę pospać, ale to był po prostu wymarzony wyjazd. Nie cieszę się o tym, że dochodzi koniec, ale mamy ten jeden dzień jeszcze, więc na pewno skorzystamy na maksa. Wczoraj byliśmy też na pysznej kolacji w Zuma. Było takie dobre. Zrobiliśmy sobie małą randkę i dzisiaj też gdzieś pójdziemy na kolację, może w okolicy, nie wiem, może gdzieś koło Louvre, bo tutaj jest muzeum. Ogólnie nie mogę się doczekać wejść do środka tej Moskwy. Będzie pięknie.
Myślę. Dzisiaj rano też nagrałam dla Was Q and A. Już jest na moim kanale filmik przed tym, możecie obejrzeć. Już jesteśmy w Louvre i dopiero zjadliśmy tutaj w tej kawiarni, bo tutaj wszędzie w muzeum albo gdzieś to mają po prostu przepyszne rzeczy. W Polsce pewnie podobnie, ale w Stanach jak idziesz do muzeum albo gdzieś zwiedzać, to tylko masz na przykład fast food opcję, nie? Więc teraz zaczynamy zwiedzać. Miałam już kawę, więc czuję się troszeczkę regenerated. Kończymy ten piękny wyjazd z kolacją. Muzeum był przepiękny i Moskwa była też piękna. W ogóle architektura tutaj to jest na poziomie, którą nigdy, nigdzie nie widziałam. Wróciliśmy do hotelu. Co to był za wyjazd? Ja miałam bardzo, bardzo dobry czas tutaj. Wrażenia wszystkie pozytywne. Wszystkie. Po prostu wszystko, co wyobraziłam sobie, że tak tutaj wygląda, to tak tutaj jest. Dzisiaj będziemy się pakować i spanko pewnie dla nas, bo już jest dość późno, jak wróciliśmy. Kolacja była taka pyszna. Krystian mówił, że to jest najpyszniejszy kurczak. Jak jadł, on mówi, że nie wiem, co się z nim stało, bo wsadziłem do buzi and it melted. <laughs> Że on nawet nie pogryzł go, po prostu taki dobry kurczak. Naprawdę, to jedzenie było przepyszne. To nie jest taka cuisine, do której I would regularly go for, ale była bardzo pyszna i I'm just happy. Będę z tym kończyć tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podoba. Dajcie mi znać, czy lubicie w ogóle tak broken up into days and pieces, żeby na przykład jeden dzień wychodził, później drugi. Czy lubicie takie dłuższe oglądać? I z tym mówię dobranoc, dziękuję za oglądanie i do następnego. Bye!